Siema, dzisiaj otwieramy sobie kask, który zamówiłem niedawno. Kask nazywa się tak, jak właśnie macie tutaj na ekranie. I zabieramy się do otwierania. A i skoro oglądasz ten film, to będzie mi bardzo miło, jeśli zostawisz subskrypcję oraz łapkę w górę. Miłego oglądania. Tu już coś widać. Tu już coś widać, tak wygląda otwarcie, otwieranie tego. Zaraz przejdziemy dalej. Trzeba sobie najpierw z tym poradzić. A sobie w drugą stronę. Ciach. Tutaj trzeba zawalać, muszę pamiętać. To są chyba moje dane. Dobra, otwieramy, ciach. I tak pudełko wygląda. Otworzymy sobie teraz to. Wam pokażę jeszcze telefon nagram. No, jak na pierwsze wrażenie fajnie wygląda. Zaraz zobaczymy, jak wygląda, tak wiecie. Wyciągnę sobie to nasze. Czekajcie, bo tam się cało wyjmę. Na razie postaram się nie patrzeć na niego. Ma być niespodzianka. W kartonie jest paragon. Takie coś. I, i co to jest? To jest pinlock. Chyba tak. Tak, to jest pinlock. Dobra, idziemy otwierać kask. Dobra, drugie, drugi film z telefonu, bo tu wyłączyłem przez przypadek. Tak wygląda szmatka L S dwa. Podobnie jak od mojego starego pokrowca. Ja przyniosę mój stary pokrowiec, albo nie, nie chce mi się. Albo przyniosę jednak, czekajcie. Ja wam pokażę, jak wygląda stary. Patrz, to jest stary, to jest nowy. Trochę się różni. Coś spadło mi. Dobra. Kask wygląda tak. Tu, tutaj są loty. To jest M K.
Tutaj są jeszcze loty. Takie o. O, jeszcze na promocji mi się udało kupić. Więc całkiem, całkiem spoko. No, będę sobie testować to. To tyle z unboxingu. Mogę wam jeszcze tutaj pokazać, jak wygląda. To jest takie coś, takie zapięcie fajne. I w środku całkiem fajnie to wygląda nawet. No, to wszystko. Dobra, jest lampa. I pokażę wam jeszcze raz ten kask, bo wczoraj nie wiem, jak wyszedł, wyszło, wyszła ta recenzja. Mam nadzieję, że fajnie. Otwieramy sobie. Tak było zapakowane. Otwórzmy sobie ten kask pięknie. Kask wygląda tak. Trochę już tutaj porysowałem, bo byłem w piwnicy i zahaczyłem łbem o, o sufit. Tak, ja to jestem w ogóle inteligentny. <clears throat> I uwaga, kask się prezentuje tak. Kask wygląda tak. To jest otwory wentylacyjne. Na dół się zamyka, do góry się otwiera, na dół się zamyka, do góry się otwiera. Następnie mamy oliwka. Czekajcie, sobie to ustawię lepiej. No, tutaj mam też otwory wentylacyjne. Do góry są otwarte, na dół są zamknięte, się zamyka takie coś. Do góry są otwarte. E, I teraz e, szyba. Szybę się otwiera w taki sposób, dajesz tutaj palec i to podnosi się do góry i szybko można sobie podnieść. I w zestawie w ogóle był pil, pinlock. W zestawie był pinlock. Takie coś. I to po prostu wam nie paruje. To wam nie paruje, jak jest, jak jest różnica temperatury duża. I no. Kask wygląda tutaj tak. Tutaj macie e, suwak, suwak od blendy. To. Jak dać sobie tutaj do, do góry to, to wam się daje blenda, nie? I dość łatwo mi się, myślę, że to się robi. W rękawiczkach sobie też poradziłem. Ciach do góry i ciach na dół, żeby podnieść ją. No. I teraz do środka zajrzyjmy. Tylko zamknę sobie szybkę. Szybko też się bardzo fajnie wyciąga. Wystarczy, tu, tu macie pierwszy stopień. Wystarczy dać do góry. Teraz możecie to, to odkręcić i wyjąć szybę. I jak odkręcicie to, dajcie do, szybę na maksa do góry i wam powinna wyjść. I tak samo w, musi mieć tak szybę. W sensie od nowa. I potem wystarczy sobie to zamknąć właśnie tym i szyba się trzyma, jest na swoim miejscu. Zamknę sobie teraz to. I przejdźmy teraz tutaj do wyściółki. Bo wyściółka jest bardzo fajna. Tutaj pod brodą mamy takie coś, żeby nam nie wiało. Bo tutaj mamy szyję, tu mamy oczy, w tym miejscu mamy oczy, tam patrzymy. I to jest coś takiego, żeby nam nie wiało. W środku wygląda to tak. Pokażę wam może z tej strony.
Nie wiem, czy słyszycie, ale taki jest widok kierowcy. Może trochę bliżej to jest. To się kierowca patrzy bliżej, bo ja teraz mam telefon daleko. Normalnie to bardzo fajnie widać. Co to jeszcze mogę powiedzieć? Wyściółka bardzo fajna. To jest wyjmowane. I wytnij to i. Mam też bardzo fajny smart lock. Wystarczy sobie pociągnąć to. Tylko teraz nie jestem, nie mam założonego kas kasku teraz. Ale wystarczy sobie pociągnąć to. Czekajcie, spróbuję wam to pokazać. Pociągnąć. I on się to po prostu odczepia, nie? Więc szybko można sobie to wyciągnąć. Mamy też takie miejsca na, na zestaw słuchawkowy, inaczej interkomy. Tutaj możemy sobie dać głośniczek jeden w tym miejscu. Tutaj sobie dajemy głośniczek drugi. I możemy sobie gadać z ludźmi. No i kask jeszcze raz wam pokażę, jak wygląda. Z tyłu tak wygląda. To jest M K w ogóle. Czarna matowa. Trochę waży, ale ja tego nie odczułam, bo te policzki fajnie przylegają. I ten kask mi po prostu nie lata na głowie. Bo w poprzednim mogłem sobie ruszać tak i mi się tak ruszał kask. A tutaj tak lek lekko to się rusza, nie? Więc yy... E, chciałbym jeszcze dopowiedzieć, że ja na przykład mam okulary i na początku miałem problem, żeby zmieścić się do tego kasku, więc moim typem, tipem jest takie coś, że w okularach mam z tyłu takie załóżniki i te załóżniki są na takich metalowych końcóweczkach. Ja je po prostu wyciągam i mam takie metalowe pręciki małe i po prostu kask zakładam bez okularów i potem przez dziurkę w wizjerze zakładam okulary i, i nawet dla okularników nie ma, nie jest, nie ma z tym największego problemu. No i są też takie kaski specjalne dla okularników, ale no, po prostu chciałem powiedzieć, bo dla niektórych może być to ważna informacja. Powiem tak, że tutaj trudno założyć na początku, pierwszy raz trudno założyć, ale potem jak już zakładacie, to kask dostosowuje do waszej twarzy i wszystko jest git. Ja mam też okulary i z okularami jest o tyle problem, że nie włożycie sobie głowę z, głowy z okularami tutaj, do tego. Tylko musicie ściągnąć okulary, włożyć głowę i przez szybkę sobie włożyć okulary na uszy. Myślę, że fajne i nie żałuję zakupu. No jeszcze przebit-, przebitki wam pokażę.
Hallelujah. Jericho, Jericho, Jericho.